Dobra, zobaczmy, kurwa, to arcydzieło.
Jarosław Masa Sokołowski. <laughs> Naprawdę? Bo on i robił źle, i zrobił źle w drugą stronę, czyli stał się koronnym pierwszym w Polsce. Czyli narobić krzywdy, dobra, odbyć to i jesteś celebrytą.
Tak.
Celebrytą nie jestem i nie będę. Byłem człowiekiem, który się pogubił, robił złe rzeczy. Za swoje błędy zapłaciłem i nadal płacę. Odpokutowałem.
Ale w którym momencie on, kurwa, zapłacił za swoje błędy, jak kurwa wolał pójść się rozjebać niż kurwa zapłacić za swoje błędy? Co to kurwa jest?
Teraz chcę pokazać ludziom, że się zmieniłem. Chcę walczyć o swoje dobre imię.
Jakie dobre imię, człowieku!
Dzwoniłeś do mnie. Podobno chcesz się napierdalać. A po co ci ten pies? Do klatki chcesz z nim wejść? A od kiedy to przeszkadzają ci psy?
Nie wykupisz?
No o to chodzi, no
Ja wykupię. Ja wykupię. <laughs> Mówię to szczerze.
To nie jest masa na tym filmie, nie podniecajcie się. No co ja wam mogę powiedzieć, no. Ja myślę, że już jakiś dawny czas temu, no już sporo czasu temu, uderzyliśmy głową w dno jako społeczeństwo i od tamtego czasu tylko tą grzywką, kurwa, wyżłabiamy tą ziemię.
Ola przesyła 9 zł i 70.
Ja nie wiem, to jest kurwa jakby żenada, bo to jest żenada w każdą stronę, bo jeśli ta walka rzeczywiście jest z tymi uczestnikami, którymi oni to zapowiadają, tak, że rzeczywiście pierwszy świadek koronny bije się z Jackiem Murańskim, no to to jest tragedia. Ale jeśli
FootballTeam.pl. Darmowa przeglądarkowa gra w formie menadżera piłkarskiego. Stwórz i rozwijaj swojego zawodnika. Zdobywaj i kraftuj przedmioty. Trenuj, otwieraj paczki lub handluj nimi, zgarniając walutę potrzebną na boost dla twojej postaci. Załóż swój klub, ulepszaj stadion i pnij się na szczyt piłkarskiego świata, rywalizując w piłkarskich ligach online. A w przerwach od treningu kolekcjonuj karty zawodników, zbuduj silną talię i stocz pojedynki z innymi graczami. Dołącz do nas już teraz i zgarnij bonus powitalny.
ktoś sobie stwierdzi, że on też jest masa i se założy maskę i kurwa będzie super znany, ale nie ma nic wspólnego z tym świadkiem koronnym, to to nadal jest żenujące, nie? Nie wiem, straszne rzeczy się dzieją, stary, od pewnego czasu. Internet to jest jeden wielki chłam. Może nie jestem jakoś super lepszy, bo kurwa też jestem w tym internecie, ale no nie wiem, no. OnlyFansy, kurwa, kurwa, pseudogangsterzy, kurwa, byli gangsterzy, krzywdziciele.
Gwałciciele, pedofile.
Wazowski.
Ja myślę, stary, że początkiem końca był mój na YouTubie. Od tamtego czasu wszystko się spierdoliło. Wujek jak jeszcze był, to trzymał to wszystko w ryzach. A teraz? A teraz? <laughs> Nie no, wiesz, no XD, ale masakra jest, stary. Jest naprawdę ciężka masakra. Ja tego w kurwę nie kumam, nie? Mega tego nie kumam. Mega to jest kurwa zjebane. A najlepsze jest to, że jakby nie widać końca tego. Bo to nie jest tak, okej, dobra, bo kiedyś jeszcze ludzie mieli coś takiego, okej, dobra, trochę przesadziliśmy, cofnijmy się o dwa kroki, dobra, za dużo, za dużo, no jest jak jest, nie, za dużo. Sorki, memorki. A teraz co ty? Jak ktoś tak dojebie do pieca, że już się nie da bardziej, to reszta myśli, kurwa, jak to przebić. To jest kurwa ciężkie do zrozumienia. Jeśli wam chodzi na przykład o to, kim dla mnie jest taki Masa, nie? Ten świadek korony. Dla mnie jest zwykłym gównem jako człowiek. I to jeszcze podwójnym. Bo z jednej strony chłop robił to samo, co cała reszta, tylko potem kurwa stwierdził, że a chuj, niech oni siedzą, a ja tu kurwa będę opowiadał. Ten kurwa celebryta książki pisał, produkował się na fanpage'u. A potem znowu go prokuratura kurwa zatrzymała. Jak to się skończyło? Nie wiem. To tylko pokazuje, kurwa, jak mocno ten kraj jest kurwa z kartonu. I wiecie, i za chwilę będzie taki temat podejmowany, że trzeba jakieś takie rzeczy regulować ustawowo. I się skończy, kurwa, i się skończy na tym, że ograniczone wolności jakieś pod jakimś względem, pod jakimś kątem zostaną, tak? I to też nie będzie ja nie widzę złotego środka jakby na to wszystko, nie? Ale ewidentnie wolny rynek w tym przypadku nie działa. Jakkolwiek ktoś może się czuć, kurwa, obrażony o to, no <laughs> ewidentnie wolny rynek w tym wypadku nie działa. Tylko widzisz, nawet jak Stanowski się odpali, to co? Bo świat jest tak złudnie poprawny politycznie obecnie, nie? Odpierają się takie rzeczy, ale jak już, ale tylko na przykład nie kiedyś, tylko jest do jakiejś kanceli dochodzi i tak dalej. O, tu już przesadzone. Wypowiemy wam halę, bo się wyborcy wkurzą na 3 dni przed wyborami. Musimy coś robić. A myślę, że w głębi serca im to jest wszystko obojętne. Pieniądze, pieniądze. Trzeba, kto ma pieniądze, ten ma władzę. I teoretycznie media, które powinny stać na straży kolportowania wiedzy i unikania tego typu rzeczy, to one pierwsze kurwa biegną. A co? Czemu tak się wydarzyło? A co o nim sądzisz? A myślisz, żebyś go pobił? No. I im bardziej, kurwa, im bardziej nieracjonalna rzecz się dzieje, tym te media są bardziej szczęśliwe, bo będą mieli więcej wyświetleń, ergo więcej pieniędzy. Tam już się nikt nie zastawia, czy to, co jest robione, jest w porządku, czy nie.
Na lustrach widzą linie im jak już odbija palma. To chore czasy wciągają na same ścierwo. Opłaty za deple, a potem bezsenność. Nie byłem ścigany, bardziej wciągany przez mrok. Świeć się kryształ zapakowany w sreberko.